100,000.
100 tysięcy? No.
Barely covers fuel.
Ledwo wystarczy na paliwo, o żarciu nie wspomnę.
Never mind food.
I thought you said this bounty was gonna go up.
Mówiłeś, że ta akcja się opłaci.
Well, it did.
Tak miało być.
Tanaka's worth 1.5 million.
Za Tanakę płacili 1,5 miliona.
We got charged for half the goddamn casino floating out into space.
Obciążyli nas za kasyno, które wyleciało w kosmos.
Hey, it's not our fault somebody brought a disruptor to a robbery.
Nie nasza wina, że ktoś wziął zakłócacz na napad.
If you would have waited like I told you, we could have controlled it.
Gdybyś zaczekał, moglibyśmy opanować sytuację.
Just a few of Tanaka's thugs could have offset the property damage.
Kilka kundli Tanaki pokryłoby szkody, ale musiałeś ich wytłuc.
You should have killed them all, Spike.
Hey, in my defense, you're the one who tied the guy with the gold grill just as you were telling me to take him alive, right?
Sam dziabnąłeś tego ze złotą szczęką, trując o braniu ich żywcem.
See the look on his face, though?
Widziałeś jego minę?
He didn't look.
Był w ciężkim szoku, że dostał kulkę i było po nim.
He was shocked, and then he was dead. <laughs>